Co, on pijany? Franz! Franz, bierz forsę i skacz! Bierz kurwa forsę i skacz! Jedź dalej! Za zakrętem zawsze stoją gliny! No i co im kurwa powiem? Skacz, Franz! Nowej kurwa mać, na co czekasz? Strzelaj! Co? Strzelaj, skurwysynu!
Вольф! Вольф, не стреляй! А то я убью его. Где деньги, Вольф?
Савчук убьет вас!
Так, но Савчук пока ничего не знает. Ты ему сказал, что мы отдали деньги? Вольф, это 21 миллион. Для всех хватит.
Ты труп! Ты ведь знаешь Савчука, лучше застрелись!
Вольф, тебе не жалко молодую жизнь? А? Ганс, что с тобой? Ганс!
Все в порядке, он еще жив.
Вольф, где деньги?
Давай его руку.
Не трогайте его!
Где деньги, Вольф?
Не прикасайтесь к нему! Убью вас!
Так покажи, чтобы убить нас.
Franz! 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 Franz, nie zostawiaj mnie, no! Wolf! Wolf, nie pozwól im odrąbać mi ręki, proszę cię, oddaj im te pieniądze, Wolf!
Вольф, отдай мне деньги!
Wolf! Oddaj im pieniądze, bo mi odrąbią rękę, kurwa, słyszysz?
Это только на закуску. Потом будет вторая рука, а потом башка.
Wolf, kurwa, oddaj im pieniądze!
Давай.
Czekaj! Ja mam pieniądze!
Franz, stój, kurwa, bo cię zastrzelę!
Puść go, ja mam pieniądze!
Wolf! On wriot! Dzięki u меня!
To pokaż, kurwa, jak masz!
Odrąbali mi kciuk! Franz, błagam cię, oddaj im pieniądze. To Franz wyskoczył z pieniędzmi, on je schował. On wriot! Хочет спасти свою руку!
Руби.
Отрубите ему еще что-нибудь!
Полковник, он не шутит?
Не трогай его! Это мой человек.
Я не шучу, Якуш! Отпусти нашего, тогда я отдам тебе твоего!
Ганс, деньги у Вольфа.
Мои глаза. Я ничего не вижу, мои глаза.
Ганс, спокойно. Ты видел у Вольфа деньги?
Я ничего не вижу.
Ганс, курва, твою мать! У кого деньги?
Opanuj się, kurwa, i powiedz, że Wolf nie ma pieniędzy, póki jeszcze widzisz, człowieku!
Franz, kurwa, najpierw jego zarżnę, a potem ciebie rozwalę! Gans!
У Вольфа нет денег, у меня нет глаза.
Dawaj.
Odrąbali mi kciuk, kacapy jebany, odrąbali mi prawy kciuk, Boże. Co ja zrobię bez kciuka?
Będziesz się trzepał lewą ręką.
Nie wiedziałem, że palisz.
A wiedziałeś, że jestem mordercą?
Kogo zabiłeś?
Jakiś tam 4 czy 5 ruskich. Zabiliśmy 4 ludzi, kurwa, rozumiesz? To bydlaku, czy już w ogóle nic do ciebie nie dociera. I pierdolę, czy to byli bandyci, czy nie. Zabiliśmy 4 ludzi, kurwa! A ty rano wstajesz i golisz się normalnie. To ja chyba mogę zapalić, nie?
Nie goliłem się.
Aha. I co mi jeszcze powiesz? Zimno jest?
Premia za utratę zdrowia. A tych czterech to ja zabiłem, bo inaczej obcięliby ci ten durny łeb. Więc nie mów mi, kurwa, nic o zabijaniu. Bo coś o tym wiem. Nie mów mi, kurwa, co jest dobre, a co złe. Zostaw to sądowi ostatecznemu. Będę w piekle i co? To jest tak dużo lepiej, walcz. Nigdy nikomu nie rób krzywdy. Zostaw to mnie.
Po co strzelałeś? Jeżeli mi było lżej. Po co to wszystko?
Chcesz znać prawdę?
O co ja kurwa pytam o kurs dolara?
Bo czekałeś na mnie, kiedy wyszedłem z więzienia.
Co ty pedał jesteś?
Nie. Kolega.
Ty głupi kurwa jesteś, czy co? Mam cię zabić, żebyś zrozumiał? Rzuć tę łopatę. Tylko nie we mnie. Gdzie jest hamulec?
Tu! To albo to!
Wysiadaj pan. No już.
Я дипломат. Прошу соединить меня с посольством Демократической России.
Ja jestem nikim, wyrywam tylko chwasty.
Не понимаю.
Burjan. Chwasty, co przeszkadzają żyć drugim.
У меня дипломатическая неприкосновенность. Я работаю вместе с вашим правительством. Вполне легально, пан офицер.
To mój kolega jest oficerem, ale on nie może cię złapać, bo stracił kciuki. Nie może chwytać.
Франц. Короче, кто тебя купил?
Ja też myślę, że każdy ma swoją cenę.
Какая твоя?
Chciałbym, żeby taka jedna mnie kochała. A nie rób tego. To ma być egzekucja. Nie chcę cię zabijać w samoobronie.
Ну почему?
Dlaczego? Powiem ci dlaczego, bo nie podobają mi się newsy w telewizji. I wiesz, myślę, że to jest twoja wina.
Моя смерть ничего не изменит. Ты думаешь, что ты такой хороший в этой ситуации? Но это потому, что есть я, такой плохой. Ты без меня ничто. Ты — это я. Это как принцип. Рай, ад. Бог, сатана, добро, зло. Так было и так будет всегда. Мы или они.
A jeśli Boga nie ma, to co z ciebie za szatan?
Tak.
Nowy?
Franc? Gdzie jesteś?
Coś tak jakby w raju.
Czekaj, czekaj, zaraz. Ty. Przecież Sawczuk wziął od ruskich 21 baniek, a za broń dał 20. Gdzie reszta?
<laughs> Nowy. Mam kłopoty z Nadią. Zakochała się w moim bracie.
Dobra, co zrobisz?
Chyba mu ją sprzedam za dwie skrzynki whisky.
Ty, Franc. A wtedy w hotelu, jakbym cię nie puścił. Strzeliłbyś?
Czekaj. Niech się zastanowię.